To jest moja postać, Ensza. Wcześniej widzieliście, jak tworzyłam naszą mroczną elfkę. Zostaliśmy porwani statkiem. Musimy się z niego uwolnić. Wcześniej grałam już Baldur's Gate. Ja akurat gram normalny tryb, nie Mroczna Żądza. Jeśli będziecie chcieli kiedyś zobaczyć Mroczną Żądzę w moim wykonaniu, napiszcie w komentarzu. Mogę wam pokazać, na czym polegają rzuty, na czym polega walka, ale najpierw zaczniemy od rzutów.
This is the pool that thing came from. The parasite now writhing behind your eye.
Mamy coś takiego jak rzut na śledztwo. Możemy sobie zobaczyć szczegóły, na co mamy plusy. Śledztwo jest od inteligencji. Rzucamy. Mamy tutaj plus. Możemy dać jeszcze premię, jeśli mamy do czegoś biegłość. 3. Nie wyszło.
You notice nothing more than meets the eye.
Mogę wam pokazać, co to robi. Wybuch. Jest coś takiego jak regeneracja i możemy się wyleczyć trochę.
I feel
Moja postać ma mało życia przez to, że jest zaklinaczem. Zaklinaczem by dziką magię. Pod altem możemy sobie zobaczyć, czy są jakieś przedmioty podświetlone, postacie, coś, co możemy zebrać. Pod tyldą możemy sobie postacie podświetlić. Właśnie tutaj widzimy gostka.
Yes, you've come to save us from this place. From this place you'll free us.
The exposed brain quivers in expectation.
Please. Before they return. They return.
Z kim rozmawiam? Ze sobą czy mózgiem?
Newborn. Born new from this husk.
You realize you're talking to an intellect devourer, a minion of the mind flayers who abducted you.
Chyba już za późno na ratunek.
From this body. From this case. Free us. Please.
No i mamy różne rzuty pod różne rzeczy. Na przykład moja postać ma -1 siła, więc będzie miała minusy do rzutu. Zręczności ma plus, ale też jest coś takiego jak umiejętności jak śledztwo, więc tutaj od inteligencji idzie, a zręczność do zręczności.
Ogólnej zręczności. Znowu trójka.
From this strange context, you notice nothing unusual about the brain.
Dwa razy klikając mogę sobie przewinąć.
The brain lifts from the skull, but you notice an opportunity. You could cripple the strange creature, making it more subservient should it prove a threat.
Zostawimy sobie stworka. Będziemy mieć zwierzaka. Zobaczymy, czy nam pomoże.
Our freedom is ours, friend.
The creature pauses, listening. Something behind your eyes seizes in recognition.
We must go to the helm. At the helm, we are needed.
Co jest w sterach?
As though querying an unseen advisor.
Do you not hear it? We will not survive here. We are needed to navigate. We are needed to leave this realm. To the helm we go. We are going to the helm.
Po widokach tutaj sądzę, że to jest właśnie piekło.
Abomination. This is your end.
No chyba twój.
And your skin tingles. Visions rush past. A dragon's wing, a silver sword, and a flash of your face seen through the strange woman's eyes.
Oh, <sighs> my head. What is this? Skvar, you are no thrall. Vlaakith blesses me this day. Together, we might survive.
Skąd pomysł, że jestem pytańcem?
Mind flayer parasites. Unless we escape, unless we are cleansed, our bodies and minds will be tainted and twisted. Within days, we will be Ghaik, mind flayers.
Kim jesteś?
Who am I? Your only chance of survival.
Miałeś na myśli tarczę. I to żywą. Co sugerujesz?
First, we exterminate the imps. Then find the helm and take control.
Dobra. Teraz będzie tutorial walki.
As
Przedstawię wam, na czym polega walka.
it will remain tame as long as it believes we are thralls. Be of use in the fight to come.
Zaczynamy. Inicjatywę pierwszą ma nasz zwierzak. Jest coś takiego jak punkty ruchu. Mamy ograniczoną ilość. Jeśli podejdziemy do diablika, możemy go zaatakować. Jeśli mamy coś takiego jak akcję, bieg to jest akcja. Akurat ten zwierzak ma tylko same akcje. Zaatakujemy. Martwy. Jeszcze mamy trochę punktów ruchu, więc możemy się delikatnie poruszyć. Kończę turę, żeby iść drugą postacią i żeby która przeszła do kolejnej postaci. Najpierw są moje postacie, potem są diabliki. Moja postać jest magiczna, więc posiada coś takiego jak sztuczki i czary. Sztuczki, one nie zabierają komórek czaru. Coś takiego jak czary zabierają komórkę czaru. Komórkę czaru odnawia się podczas długiego odpoczynku i wyłącznie podczas długiego wypoczynku, no chyba że posiadasz miksturki na komórki czaru. Ten atak jest namierzany oraz ma 3 użycia, więc nieważne jak ktoś będzie pod dziwnym kątem za ścianą, to i tak, i tak przywalę. Więc zaatakuję na ten sposób. Poruszę się jeszcze. I kolejna tura. Lae'zel posiada przy sobie miecz, jak i łuk. Żeby użyć łuku, wybieram strzałę, atakuję stworka. Niestety chybienie. Jeśli jest chybienie, kończę turę. Ale żeby użyć coś takiego jak atak okazyjny, potrzebuję mieć zawsze broń białą. Więc zamieniam broń białą. Atak okazyjny działa jedynie na ataki w zwarciu. Pobiegniemy naszym zwierzakiem do tego stworka, żeby chociaż był już przygotowany. Atakuję sztuczką, zabijamy. Zbieram jeszcze lód ze stworków. Zawsze można sprzedać lub zdobyć jakieś ciekawe rzeczy.
I can make no sense of it.
O, a kto to?
Get me out of this damn thing! We have no time for stragglers.
Zaklinacz wiedza tajemna. Wrzucamy. Proste.
Warding runes. You feel them drawing energy from the console near to the pod.
Are you satisfied? We need to go.
Dobra. Tutaj obok mamy konsolę.
The console appears dormant.
The console hums to life.
Aj, nie udało się.
Nothing in the appearance of the device betrays its purpose. It could do anything. Suddenly, you feel a hideous squirming in your head. The parasite. Then discomfort fades, and another sensation washes over you. Connection. Authority. Feel the biomechanical brain of the console process your command and yield to it. A shiver runs across your mind. You feel sated.
Ciekawostka, żeby uwolnić tą bohaterkę, trzeba być postacią bardziej magiczną, żeby móc. Nie martwcie się, ona pojawia się w innym miejscu, więc nie przegapimy jej.
Because you have a Gith with you.
You keep dangerous company.
Niebezpieczne towarzystwo bardzo, bardzo przydaje się w walce. Tak, żywa tarcza.
Looks like there's plenty of fighting ahead. Let me come with you. We can get off this ship and watch each other's backs along the way.
Ruszamy, jestem mężem. Shadowheart. Ósemne serce. Zauważymy to, ale nie będziemy zwracać uwagi.
Let us make for the helm. We've wasted enough time already.
She's right. Lead on.
We are nearing the helm. Once inside, do as I say.
Who put you in charge? I'll trust my own judgment.
Kenyank.
Widać, że siebie nie lubią.
Thrall.
Łupieżca umysłu.
Nerves of the transformer. We must escape. Now.
Do it. We will deal with the Ghaik after we escape.
Connect the nerves. Nerves. We will connect them.
I w tym momencie mamy turę naszych przeciwników. Co ciekawe, Łupieżca umysłu jest dla nas przymierzeńcą, a ten tutaj diabeł akurat nie. Diabliki tak samo nie. Tutaj mamy coś takiego, że musimy dostać się do przekaźnika, zanim ten statek się rozbije. Mamy 15 tur. Jest to dosyć daleko.
Ale najlepiej jak najszybciej biec, używając sprintu. Akurat nasz zwierzak nie jest aż taki bardzo potrzebny, więc nie będziemy atakować. Koniec tury. I teraz mamy turę Shadowheart. Sprintujemy, uciekamy. Jeśli jesteśmy zbyt blisko przeciwnika, może mu wejść atak okazyjny, możemy zobaczyć po napisie plus strzałce, więc musimy zrobić coś w tym stylu, żeby go obejść. Na wyższych poziomach można mieć więcej akcji. I podczas kiedy jesteśmy w połowie tej drogi, pojawiają się nowe stwory. Jeśli jesteśmy na tyle blisko kogoś, żeby nas zaatakował, jest coś takiego jak odstąpnięcie. To działa też jako akcja, ale możemy przejść koło niego bez szkód. Zapis i cutscenka.
Alien transponder. You've made it in time.
O. Kłopoty z teksturami, super, super. Mam nadzieję, że to będzie miękkie lądowanie. Aj! Prawie.
As you wake, the tadpole squirms in your skull.
A czy nie masz obrażeń?
Other than the infection, you're more or less intact. A miracle, given everything you've been through, but it'll all be for nothing if you don't find help soon. The tadpole is a death sentence, and the clock is ticking. You need a cure.
Teraz musimy zwiedzać, szukać remedium, szukać jakiejś pomocy. W tym momencie zakończymy ten odcinek. Widzimy się w następnym odcinku. Napiszcie, czy wam się podobało. Do następnego razu. Pa!